Ale on nie rozumie, o co chodzi.
Że uprawiał seks z pana żoną i powstał Mateusz po prostu.
Brawo!
Arek, widzę, że przygotowaliście pewien performance i macie kaftan. Czy uciekł wam jakiś pacjent, czy o co chodzi?
Tak, właśnie poszukujemy pacjenta, który uciekł ze szpitala psychiatrycznego. Nie wiem, czy go widzieliście gdzieś.
Ja widziałem.
Ale macie kogoś konkretnego na myśli?
No myślę, że tego samego, co pół Polski.
Czyli?
No.
Ja...
Cała Polska, proszę bardzo ładny.
Wygrałaś! Ja chciałem tylko powiedzieć, że przez ostatnie dni nawet troszeczkę odpuściliśmy treningi, żeby przejść całe szkolenie w szpitalu psychiatrycznym, jak to się zapina, zakłada, jak się kuje. Ja mam tu nawet lek uspokajający, dlatego jeżeli by pan Jacek jakkolwiek się poczuł źle, to my z Arkiem będziemy interweniować.
Czy Jacek, nie odbierasz tego jako właśnie jakąś taką obrazę w twoim kierunku?
No, jeżeli obrazy, to nie w moim kierunku, tylko ja tym idiotom przypomnę, że miliony ludzi w Polsce chorują na depresję. A i takie stygmatyzowanie.
List do chorych na depresję będzie teraz.
Tak. I ja rozumiem, że oni naśladują jeszcze większego idiotę Marcina Najmana. Marcina Najmana, który zrobił taki performansik, żarcik, pojechał.
Zrobił taki performansik, Mateusza zrobił.
Ale jeżeli mnie Wardęga o coś zapytał, to chciałbym mieć...
Nie wiem, czy słyszałeś. Nie słyszałeś, co powiedzieli teraz?
Nie, nie słyszałem.
Możesz to powtórzyć? Czy boisz się, że...
Tak, że Marcin Najman zrobił taki performansik. Syna panu zrobił.
Więc jeżeli
Nie uruchomisz mnie, nie uruchomisz mnie, nie uruchomisz mnie.
No nie żartuj, Mateusz, że nie zauważasz podobieństw.
Nie uruchomisz mnie, skurwielu, nie uruchomisz mnie.
próbują dogonić największego idiotę w Polsce, Marcina Najmana, no to ja
Ja bym się kłócił, który z was jest numer jeden.
gratuluję sukcesu w naśladownictwie, a teraz tak całkiem na poważnie, bo to miało być śmieszne. Otóż stygmatyzowanie osób chorych na wszelkie choroby psychiczne. Co zrobił ten idiota Marcin Najman? No naprawdę pojechał do jakiegoś zakładu psychiatrycznego, odrywał tam pielęgniarzy od swojej pracy. Mnie to nie boli, ale ja wiem, jak mogą się czuć osoby, które mają osoby chore psychicznie, też
A właśnie ciebie to powinno boleć najbardziej,
Jacek,
osoby z chorobami
mój drogi.
on pojechał, a powinieneś ty, to fakt.
depresyjnymi. Dobra.
Ja jeszcze tylko
Ale on jest dobry w gadce, już się nie mogę doczekać, że on wejdzie do klatki, kurwa, i zobaczy, co
Słuchaj,
tego co wiem, to chyba nie będzie.
to jest. Jak ja się nie mogę tego doczekać, ty reporterku szalony.
4 dni, 4 dni.
no więc tyle, to...